Bożena z Augustowa, znana z piątej edycji programu Sanatorium Miłości, nie traci zapału do życia i twórczości. Choć nie znalazła miłosnego szczęścia na antenie TVP, zdobyła coś równie cennego – przyjaźnie, które kwitną długo po zakończeniu show. Co słychać o charyzmatycznej seniorki, Augustowianka, której pozytywne nastawienie i miłość do przyrody ujęły widzów Sanatorium Miłości, nie ustaje w budowaniu relacji z innymi uczestnikami programu. Bożena, wraz z nowo poznanymi przyjaciółmi, regularnie uczestniczy w wydarzeniach integrujących uczestników różnych edycji, od Dni Seniora w Bałtowie, poprzez pokazy mody, aż po biesiady i imprezy w sanatorium. Ta społeczność, zacieśniona wspólnymi doświadczeniami, jest dowodem na to, że program może być początkiem czegoś trwałego i pięknego. Co słychać u Bożenki z Sanatorium Miłości 5? Bożena, niezmiennie aktywna, nie ogranicza się jedynie do spotkań towarzyskich. Jej pasja do sztuki wciąż rozkwita. Seniorka pisze wiersze i maluje, a owocami swojej twórczości dzieli się podczas wystaw i spotkań z fanami. To właśnie te działania artystyczne pozwalają jej na wyrażenie siebie i dzielenie się z innymi kawałkiem swojego świata. Nie tylko sztuka jest jednak obszarem, w którym Bożena czuje się jak ryba w wodzie. Moda i fotografia to kolejne sfery, w których spełnia się Augustowianka. Seniorka z charakterystyczną dla siebie odwagą i fantazją pozuje do zdjęć, tworząc niebanalne kreacje, które podkreślają jej figurę i styl. W tych działaniach wspiera ją córka, z którą wspólnie realizują szalone pomysły na aranżację fotografii. Poza artystycznymi i modowymi eksploracjami Bożena nie zapomina o rodzinie, z którą spędza czas zarówno w Polsce, jak i podczas wakacji, na przykład w malowniczej Chorwacji. Wspólne pielgrzymki i wycieczki to dla niej istotne momenty, które umacniają rodzinne więzi. Bożena z Sanatorium Miłości pokazuje, że życie seniora może być pełne pasji, przyjaźni i kreatywności.
Jako osoba, która nie boi się nowych wyzwań i z entuzjazmem podchodzi do każdej chwili, staje się inspiracją dla widzów w każdym wieku, udowadniając, że na realizację marzeń nigdy nie jest za późno.